Cześć! W tym filmie opowiem Wam o trzech rzeczach, które sprawiają, że działania firmy Nikwax oraz jej produkty są przyjazne dla środowiska. Pierwszym aspektem jest składnik czynny stosowany w produktach Nikwax. W zwykłych impregnatach zazwyczaj używane są fluorokarbony, czyli substancje, które są uporczywe, czyli praktycznie na zawsze pozostają w środowisku, ponieważ nie podlegają degradacji. Są toksyczne, czyli są szkodliwe dla żywych organizmów oraz są bioakumulatywne, co oznacza, że żywe organizmy nie tylko je wchłaniają, ale też akumulują. Zamiast tych substancji Nikwax stosuje przyjazny dla środowiska elastomer, który z czasem kompletnie ulega degradacji, rozkładając się na trzy substancje: wodę, dwutlenek węgla oraz piasek, czyli substancje, które i tak w dużych ilościach występują w środowisku. Jest jeszcze jedna bardzo praktyczna zaleta faktu, że Nikwax stosuje elastomery, a nie fluorokarbony, a mianowicie fakt, że fluorokarbony wymagają aktywacji ciepłem, czyli na przykład kurtkę należy wysuszyć w suszarce bębnowej. W przypadku elastomeru Nikwax nie jest to konieczne i nawet gdy wysuszymy je na powietrzu, uzyskują one optymalną funkcjonalność. Drugim aspektem jest fakt, iż butelki Nikwax wykonane są w 100% z plastiku pochodzącego z recyklingu. Oznacza to, że nie musimy wprowadzać do środowiska dodatkowej ilości plastiku, tylko wykorzystujemy plastik, który już znajduje się w obiegu. Oznacza to, że butelki z naszych kosmetyków są przetwarzane, a następnie wykorzystywane do produkcji butelek Nikwax. Być może przez to nie są one śnieżno-białe, ale za to nie mają negatywnego wpływu poprzez produkcję dodatkowego plastiku i oczywiście nadają się również do recyklingu. Od samego początku firmie Nikwax przyświecała zasada High Performance Low Impact, czyli wysoka skuteczność oraz niski wpływ na środowisko. Oznacza to, że produkty muszą świetnie funkcjonować i dostarczać najwyższej jakości konsumentom, ale też muszą mieć możliwie najmniejszy wpływ na środowisko. Dlatego też wszystkie produkty produkowane są w sposób neutralny pod względem emisji dwutlenku węgla. Jednak nie pozostajemy na tym i idziemy krok dalej. I z tym związany jest właśnie trzeci aspekt działania firmy Nikwax. Otóż jest to proaktywne działanie na rzecz ochrony środowiska. I dlatego już od wielu lat Nikwax angażuje się w liczne projekty, między innymi związane z ochroną lasów tropikalnych i ich ponownym zalesianiem, ale też inicjatywy lokalne pozytywnie wpływające na środowisko. Ponadto od roku 2022 Nikwax wdrożyło inicjatywę 1% dla planety, w ramach którego 1% obrotów całej firmy Nikwax przeznaczony jest na inicjatywę związaną z ochroną środowiska. To są trzy rzeczy, które Nikwax robi z myślą o środowisku. Zachęcamy, abyście zawsze wybierając środki pielęgnujące, ale też inne produkty codziennego użytku, mieli na uwadze aspekty związane z ochroną środowiska.